W tej części przedstawimy sposoby konfiguracji bloku czasowego. Blok czasowy jest elementem służącym do odmierzania czasu. W trakcie pracy przekaźnika program zatrzyma się na omawianym polu na nastawiony czas, a po jego odmierzeniu przejdzie zawsze do następnego etapu znajdującego się bezpośrednio za blokiem czasowym. Blok czasowy pozwala na ustawienie odmierzanego czasu oraz kontroluje stan styku S. W przypadku wystąpienia określonej zmiany stanu na styku S umożliwia wykonanie zdefiniowanej operacji. Czas może być zdefiniowany w programie poprzez ustawienie źródła czasu na czas stały lub potencjometry. W przypadku wyboru czas stały, parametrami bloku są zakres, który może przyjmować wartości jedna sekunda, dziesięć sekund, jedna minuta, dziesięć minut, jedna godzina, dziesięć godzin, sto godzin oraz liniowy przelicznik przyjmujący wartości od jedna dziesiąta do jeden. Na panelu czołowym przekaźnika znajdują się dwa potencjometry służące do ustawiania czasu opóźnienia. Jeżeli w programie jako źródło czasu podamy potencjometry, program ustawi opóźnienie zależne od aktualnego ustawienia zakresu oraz skali liniowej na panelu czołowym. W trakcie pomiaru czasu możliwa jest analiza stanu wejścia sterującego S poprzez sprawdzenie warunku podanego przez użytkownika. Jeżeli warunek zostanie spełniony, następuje przerwanie odmierzania czasu i natychmiastowy skok do podanego etapu. Możliwe jest określenie następujących warunków. Nie sprawdzaj S, warunek powoduje pominięcie analizy stanu wejścia S. Przejście do kolejnego etapu możliwe jest wyłącznie po zakończeniu odmierzania nastawionego czasu. Jeżeli S równe zero, w przypadku wykrycia stanu logicznego zero na wejściu sterującym S następuje natychmiastowe przerwanie odmierzania czasu i skok do podanego etapu. Jeżeli S równe jeden, w przypadku wykrycia stanu logicznego jeden na wejściu sterującym S następuje natychmiastowe przerwanie odmierzania czasu i skok do podanego etapu. Jeżeli zmiana S z zero na jeden, w przypadku wykrycia zmiany stanu logicznego z zero na jeden na wejściu sterującym S następuje natychmiastowe przerwanie odmierzania czasu i skok do podanego etapu. Jeżeli zmiana S z jeden na zero, w przypadku wykrycia zmiany stanu logicznego z jeden na zero na wejściu sterującym S następuje natychmiastowe przerwanie odmierzania czasu i skok do podanego etapu. Jeżeli dowolna zmiana S, w przypadku wykrycia zmiany stanu logicznego z zero na jeden lub z jeden na zero na wejściu sterującym S następuje natychmiastowe przerwanie odmierzania czasu i skok do podanego etapu. Należy pamiętać, że w bloku czasowym odmierzanie czasu może być przerwane przez zdefiniowaną zmianę na styku S. Daje to duże możliwości programistyczne naszego urządzenia. W następnym odcinku omówimy sposób zapisu i odczytu konfiguracji przekaźnika.